Siema, z tej strony Pompa i bardzo dawno nie było odcinka, więc pomyślałem sobie, że wrócimy do nagrywania i jak sami widzicie, zagramy w Call of Duty World at War. No nie umiem czytać po angielsku, jeżeli, jeżeli ten, źle przeczytałem, przepraszam najmocniej. I dzisiaj zagramy sobie na poziomie... Zaraz zobaczymy. Pokażę wam, jak szło mi. Grałem na poziomie normalnym, grałem na rekrucie i parę misji grałem na jeszcze wyższych poziomach. Na przykład tutaj grałem, przeszedłem na trybie tu na dole, macie, czekajcie, pokażę wam, tu na dole pokazuję wam. Na weteranie przeszedłem, czyli na weteranie, kurde, jak to nazywało się? Dobra, nieważne. W każdym razie patrzcie, tutaj tak, tutaj tak, między innymi nie wszystkie misje przeszedłem na wyższych poziomach, więc razem z wami te misje, których jeszcze nie przeszedłem na najwyższych poziomach, yy, przejdę tu i teraz z wami na poziomie zahartowany. Jeżeli ten, pod tym odcinkiem będzie dziesięć łapek w górę, zaczynamy kolejny, będę wrzucał kolejny odcinek. Dobra, a teraz już bez gadania zaczynamy.
Makin Atoll. Little more than sand, trees, and a small Japanese military base. Miller's reconnaissance team landed there almost a week ago. Since then, we've heard nothing. The waiting's over. We're going in. For all we know, they're already dead. If what little we know about the Japanese is true, it might be better if they are.
Start. Dokładnie, start. Trzeba będzie rozwalić paru Japończyków. Szeregowy Miller, zaginiony w akcji.
You think because you say nothing. You are strong? 貴様は強くない。強情なやつめ。
Don't tell him a fucking thing.
米兵どもはみんなこうなのか。
Uuu. Ten moment zawsze wywołuje we mnie dreszcze.
二人とも殺せ。
Pal- wypalenie komuś oka.
Go to hell.
No.
貴様は強くない。
Miller, you're okay. Thank God. We're gonna make them pay for what they've done.
Fuckers!
Grab a rifle. We're gonna tear this place apart.
Dobra.
Roebuck, signal the strike team.
Przygotowujemy się do uderzenia. A zostawię sobie ten pistolet.
Leo, go! Move, move, move! Roebuck, right flank!
Zabezpieczniony.
Two, take the left!
Move it, Miller!
Don't leave so much as one bastard standing! Watch our flank! Don't let them surround us!
O kurde.
Keep it tight, you bastard!
Kurna, wszystko płonie. Wszystko wybucha, masakra. O kurde, to, je, to jeden z moich. Dobra, naprzód.
Go!
Skurkowaniec.
Hold your position!
Jeszcze spaliłby naszego.
Well done, Marine. Keep moving.
Kurde, ale obrywam, ale obrywam, muszę uważać. Mogę być w stanie krytycznym. Robi się nerwowo, bardzo nerwowo. No, dostał frajer za swoje.
Take out that M G!
Japończycy...
Then shoot through the damn wood!
O kurde, oberwałem.
Keep on that M G!
No nie, wpadłem w granat, a. Nie z... Dobra, trudno.
Take out that M G! Then shoot through the damn wood! Keep on that M G! Machine gun! Get that M G now! Don't let him get another crew on it!
O kurde, o kurde, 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 kurde. To po prostu masakra. Nie wiem, aż, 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 aż nie rozumiem, co powiedzieć.
Good work, Marines. Keep it up. Support squad will hit the beach just up ahead. Let's move!
Kurde, aż grę mam za głośno.
Creeps me out.
Aż grę mam za głośno. Dobra, trochę ściszyłem sobie.
Tojo's at home in this shit. Eyes peeled.
Dobra, tu tutaj będzie trzeba uważać. Nie chcę wam spoilerować za bardzo, ale prawdopodobnie większość z was grała w tę grę za dzieciaka.
What the hell is this? Check it out. Looks like a temple or some shit.
Hold your ground! Hold your ground!
No. Czterech Japończyków rzuca się na nas i giną. I tak ma być.
Support squad should be there any minute now.
Ech, kurde.
Pick up the pace, people.
Ale nie, nie, nieźle mi idzie, nie? Co nie? Napiszcie w komentarzu.
Shit, they've been spotted.
Raz, dwa, trzy, cztery.
They're pinned down on the beach!
Japanese infantry in the river, moving in from the west.
A, w powietrzu wybuch.
Roebuck, M G on the right. The other one's mine. Go!
Take out that spotlight.
Dobra, wszędzie są. O kurde. Raz, dwa, trzy, rzut. Wtedy jest najlepiej tak robić, słuchajcie. Wtedy jest mniejsza, nie, nie ma żadnych szans, że Japończyk podniesie ten granat i, i odrzuci nam go. O kurde, o kurde, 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 jestem na strzała! Dobra, przeżyłem. Ale była, ale było blisko. Bardzo blisko było, że, żebym zginął.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean. You hear me? Quick and clean. Stay sharp.
Musimy jakoś po cichu.
What the hell?
Who took these guys out?
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us. Ambush! Boom! Boom!
No, zasadzka. Japończycy nas wykiwali. O kurde, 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 rzucili już nawet granat. Raz, dwa, trzy, rzut. No to jest najgorsze, jak tak nie chcą zabijać swojego. Potrzebuję broni. Dobra, walić już ten pistolet. Raz, dwa, trzy. A, to tylko jeden. Sądziłem, że przyjdzie jeszcze dwóch.
O kurde, granat. K M kolejny.
I can see him! The compound's just ahead. Keep moving.
Dobra, udało nam się przeżyć tę zasadzkę.
Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Dobra, więc muszę użyć beczki. I teraz będzie boom, boom, boom.
Go, go, go!
Dobra, biegniemy.
Hudson squad's landing over there on the right. That's our extraction point.
Kurde, raz, dwa, trzy. O kurde!
Robot, blow that ammo bump.
Frajerzy.
Miller, back me up!
Trzeba uważać. O kurde, to jeden, to jeden z nich.
Come on, let's go!
O kurde. Oni wszędzie są. Musicie się przeżyć się.
Get back here! Shit!
O kurde, granat.
Guard that door! Miller, get to work planting those charges.
Dobra, teraz musimy podłożyć ładunek i potem musimy spadać.
Damn! Timer's fried. We may only get a few minutes before detonation.
Dobra, uciekajmy.
Get to the boat!
We need to get to the extraction point ASAP. Sullivan, we had to jerry-rig the charges.
No, oni wszędzie są.
Charges set. We're leaving now!
Move! Move!
Gincie, frajerzy, nie będziecie mordować.
You're with me.
Dobra,
I got you.
Come on!
Okay, we're leaving!
Come on!
Everyone, keep down!
You're gonna be okay. Just hang in there.
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
It better not be.
udało się. No, pierwsza misja za nami. Następna misja. Czekajcie. Nie jestem pewny, ale...
Years after the raid on Macon, we're heading up an all-out assault on Peleliu Island. No P O Ws to rescue this time.
Dobra, potem, słuchajcie, może obejrzymy sobie. Tylko jeszcze muszę upewnić się, czy to aby na pewno... Czy ja tej misji aby przypadkiem nie przeszedłem jej już wcześniej. Dobra, wiecie co? Jeszcze zobaczę. Dobra, następna misja, czyli będzie ten mały opór. Na tym skończymy sobie dzisiaj odcinek. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, żebym nagrywałbym, powiedzmy, Yy, ten, jeden, o co, jed, jed, jedną misję przechodzi, żebym przechodził, czy chcecie, żebym przechodził dwie misje, to już zależy oczywiście od was. A ja już z wami się żegnam, trzymajcie się, cześć, elo.